Powiew przeszłości, ale przeszłości idealnie zakonserwowanej. Fiaty, polonezy, kultowe maluchy. Nowe Muzeum przy Powstańców Śląskich to prawdziwy raj dla fanów dawnej motoryzacji. Przywołują wspomnienia.
Tym autem ja pamiętam, jak jeszcze byłem dzieckiem, jechaliśmy do Grecji i z powrotem. Pamiętam moje wakacje, jak jechaliśmy do Jugosławii, było już Jugosławii. No to są wspomnienia na całe życie. I było tak inaczej.
Auta produkowane w Warszawie są już prawdziwą legendą. Pierwsze zjechało z taśmy w pięćdziesiątym pierwszym roku. Ponad pół wieku temu każdy marzył o swoich czterech kółkach. Łącznie w warszawskiej fabryce wyprodukowano ponad milion samych polonezów i niemal półtora miliona polskich Fiatów. Modele z tamtych lat nie przestają fascynować. Podziwia je również młode pokolenie.
Gdybym miał pieniądze, to mógłbym sobie coś, coś takiego kupić. Lubiłem polską motoryzację, jest jakaś, tak można powiedzieć, że wyjątkowa.
To prawdziwe perełki polskiej motoryzacji produkowane w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Pierwsze muzeum w Polsce polskiego Fiata. Wśród naszych samochodów znajdują się naprawdę ciekawe egzemplarze. Mamy bardzo ciekawe prototypowe samochody maluchów, czyli maluch kombi, maluch z silnikiem z przodu. Też mamy słynny samochód rajdowy, w którym startował Andrzej Jaroszewicz, nasz słynny kierowca rajdowy.
W Muzeum Polskiego Fiata można oglądać trzydzieści jeden pojazdów, ale wystawa będzie się zmieniać, bo w zasobach muzeum jest aż sto aut.